Okej, generalnie widzicie te drzwi? O te, widzicie te drzwi? To są drzwi, prawda? Są drzwi. Ja, nie ma drzwi. <laughs> Jakie drzwi, co? <laughs> Jak? <laughs> Obejrzenie shit music usuwa drzwi. Nie, to nie jest frame perfect. Możecie to zrobić w każdym momencie. Po prostu otwórzcie, podejdźcie do drzwi, otwórzcie sheet music, wyjdźcie z pokoju i drzwi znikną. Otworzenie tego przedmiotu usuwa drzwi. Te drzwi też znikniesz. <laughs> Nie. Nie będziemy już znikać drzwi. Przynajmniej nie będziemy do tego używać czarnej magii. Okej, chcecie zobaczyć czarną magię? <laughs> Ja właśnie pominęliśmy 9 minut rano. Hej, Ralsei. A, trzeba się wrócić, żeby triggernąć Ralseya. Wait for chwila. Yo, no, <laughs> faktycznie. Swoją drogą Blue Ralsei. <laughs> Dobra, to jest łatwe jednak. Au. <laughs> A poczekajcie chwilę. Jak zginę, robiąc to, to Monomi Park będzie... Nie, nic nie będzie, nie wiem. I co? What do you mean? Why? Dlaczego? Dlaczego mieliby? Dlaczego mieliby tak zrobić? Aaaa! Żeby one-shotować teta. W ogóle grajmy to po prostu jednym przy... O, o! Okej. Practice mode troszeczkę się wysypał. Co się stanie, jeśli dam case damage i nie zapomnę? What the fuck? Czemu ten filar się rusza? <laughs> Co tu się wydarzyło? Spójrzcie na to. Ten filar mnie śledzi. To jest trudne, bo jakby każdy headcanonuje ten głos inaczej. Dla niektórych to jest I'm old. Dla niektórych to jest I'm old. <laughs> Yes. I fold.
I am motherfucking Gerson. <laughs> We're playing, you have fucking Uno! It came free with your fucking Xbox. Widzicie, młoty są łatwe, tylko nie w ranach. Kurde. <laughs> Shut up. Shut the fuck. What the fuck just happened? Upiorna rzecz podczas egzaminu na rondzie musiałem stanąć, bo jakaś kobieta wjechała za blisko, nie mogłem przejechać. Uuu. Może to była krwawa Mary. Wiecie, z tej gry Castlevania Rondo of Blood! Aaaa! Dawaj na jakimś streamie Deltarune no CD. CD is no. A no cool. <laughs> Pain. Jeśli pain po francusku to chleb, to ja mam teraz całą piekarnię. Path of Pain to jest droga pieczywa. Droga chleb. <laughs> Jest droga krzyż... Znacie drogę krzyżową? Poznajcie drogę chlebową. Wake the fuck up, Chris. We have a fountain to seal. Kitku jest Engi. Nie! What? Byłem pewien, że oberwę. Co się stało? Czym jest ta walka? Już byłem pogodzony. Czekajcie. Spójrzcie na HP Ralseya. Yes! Ralsei cheatuje! <laughs> Czy mogę z tego powodu odjąć jednego hita? Ralsei nie dostał do jednego. To nie jest tak, że to overnight się rozwód dzieje. Nie patrzcie w stronę Tene i Spamton. Jakoś to sobie ułożą. Toriel i Spamton dopiero. <laughs> Nie, Toriel i Sans dopiero zaczynają. Nie warto zacząć podejścia przez taką błahostkę, ja. Nie, jakby, ja myślałem, że to jest przez practice moda, ale nie, on jest po prostu, on za mną chodzi. Co się, o co z nim, odwal się ode mnie, przykleił się, weźcie to zdejmijcie. <laughs> It's glued to now. Ja mam bardzo wysoką czapkę. Also dying nie ma PB niefortunnie, no niestety. No, ale hej, zrobiłem tie z poprzednim PB. Fuck you! <laughs> Nie! Nie, no, come on!
Okej, to idzie do Stream Highlights. What? Okej. Co? What? Mike, play that back! What? What? Okej. <laughs> Okej. Mega. <laughs> Oh, fuck, nie! I am so fucked. No! <laughs> Okej. To nieźle. <laughs> Czekajcie. Fruitbusterujemy go. <laughs> Not even close, by the way. What the dog doing? <laughs> Spadnie mi na łeb, co nie? O dziwo, nie. <laughs> Time for attacking. Ej, co? Dopiero spotkałem tego człowieka.
Another one of those unkindled, are you? All you faceless undead, behaving as if you deserve respect.
Okej, wiesz co? Jednak zmieniam zdanie. Jak się tego używa w ogóle? To się rzuca jakoś? Czy to się stawia na podłodze? Ja dosłownie nigdy nawet nie próbowałem tego użyć. To się rzuca, okej. Tak, okej, takie coś. Dobra. Czekajcie, mam pomysł. Dalej, dalej, Alluring School Gadgeta. <laughs> Zajebiste. Helm named after a god of war. O mój Boże. Czy to nawiązanie do Uncharted? Nie w górę! Fuck, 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 fuck. Nie! Dziękuję, koledzy. <laughs> Hej, kolego.
Dobra. Are you fucking kidding me? Kolejny? Hej, to ty? Tak. Hej, czy jesteś graczem? Chyba mamy gracza. Chyba chce się koopować. Aha. Zajebista jesteś, wiesz? Fuck you! Ale co za menda? What do you mean? Idę stąd, idę stąd. Wow. Myślałem, że mi pomoże. No ale w sumie to czemu by miała mnie inwajdować, nie? O, jesteś jednak, co? Kto to się w końcu pofatygował, ej? Jezus Maria. Dobra, w końcu. Jesus Christ, zdychaj. Co to miało znaczyć? Dobra, panie. Jestem już potężny. Względnie, jak na solce. Dawaj. Nago klatesia. Co on tu robi w ogóle? Kim jest ten człowiek? Spadł i się zabił. Obuś smoguś. <laughs> Neron Oberon. <laughs> Zeron. <laughs> Zeron Oberon. <laughs> Zrób ten łatwy, proszę. We are cooked. Oho! Jacek Sztasin. A, Stein. Jacek Stein. Czemu przeczytałem Jacek Sztasin? Kindness. Foil cards grant... Przeczytałem homophobic zamiast holographic. Zobaczmy, jakie inne deki dodaje ten mod. Weźmiemy Sansa. O! Mój ukochany. Znaczy nie Berlik. <laughs> Toriel ma dzisiaj po prostu wow. She's on a roll. O, Glass, no niestety. Drugi raz z rzędu lecimy Toriel.
Udawajcie, że tego nie powiedziałem. W ogóle ktoś ukradł sufit. Taktykę alimenciarza uciekasz? Dlatego się nadaje halabarda. Znaczy nie dla bycia alimenciarzem, chociaż jest to jakieś rozwiązanie. A tam na dole co jest? <laughs> Śmierć. O, żartowałem! <laughs> O. Latać każdy może trochę lepiej, trochę go... <laughs> Twórca mapy zrobił barierę, żeby nikt się nie zabił i ja i tak się zabiłem. <laughs> Jestem tak zły w tę grę. <laughs> Trans rights. There we go. Nie! Czy ja wiem? Nie widzę tego jakoś szczególnie. Nie, no nie! <laughs> Myślałem, że temu dasz, może to zadziała. <laughs> Chociaż czekajcie. O! Mogę po prostu zrobić tak, nie? Znaczy... Nie. <laughs> Nie, nie mogę. Anyway. Co się stanie, jak to zbiorę w ogóle? Jestem po prostu za dobry na tę mapę, okej? Nie rozwiązałem zagadki, chciałem tylko zobaczyć, co jest w stanie, jak to zbiorę. Żeby, biorąc to pod uwagę, wyrautować faktyczne rozwiązanie. No nie! Nie, rozwiążę to, rozwiążę to, rozwiążę. Yeah. Nie, proszę! Nigdy nie wiem, pod jakim kątem mnie wywalą. W sensie wiem, ale... O! Mega poziom.
O! <laughs> Zajebiście. Tu nic nie ma. Kamienia, kamulca, głazu. Zostałem zgładzony. <laughs> Znaczy. O.